Przed ekran dziś zapraszam was. Uuu. Więc telewizor włączcie dźwięk, podkręćcie i usiądźcie. Zaczynamy nowy film. Wszystko, wszystko widzę, że dobrze jest. Wszystko zdrowo. Nie continue, kuwa, nie, znowu te języki. Ja pierdzielę. A, wypłaszczył się. Nie wysyłaj, kuwa, no. Śledziu ty. A, co za, co za, co za, co za ten tekst. Jak to? Jeszcze sobie tutaj coś tam... Mm. Trzeba się uczesać jakoś do tego wid-. Nie, no właśnie. Pokaż mnie, jak ja to wyglądam w tej kamerze. A, wyglądam strasznie. Jak jakiś kurde normalnie Czesiek. Panie Czesławie. Cześć. Nie, jak on mówił, ten Czesiek z Władcy Much. Panie Czesławie, nie chciałem wcale. O, tak jest w miarę spoko. Drodzy Państwo, czy ktoś mnie odbiera, czy ktoś mnie słyszy? Zobacz, ruszam tymi rękami tutaj, to jest prawdziwe moje gameplaye, nie wklejone jakieś filmiki. O Jezu. Strasznie te włosy muszę sobie obciąć je w końcu. A może tak sobie zostawię. Tu, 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 tu.
<laughs> O, e, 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 o, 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 tak w miarę. Dobra. Cyberpunk. Dobra, powrót do Cyberpunka. On się wypłaszczył. Co za Cyberpunk. Coś mi się jeszcze nie podoba tutaj w tej. To bym dał może tak bardziej na tors. Ale za wysoko teraz troszeczkę tak bardziej w to. O, o, o teraz, teraz jest dobrze, dobrze. O, teraz spoko. O nie, kopnąłem tą kamerę, cholera. Tam. Dobra, może być. Dawajcie cyberka. Tu, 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 tu. Oh yeah, podoba mi się, jak mikrofon odbiera i głośniki mam głośno, ale nie zbiera z głośników i to jest super. Jeszcze tylko ma, bo nie robiłem update'ów, to jest stary, tam jeden dwa, jeden trzy, jakiś taki update. Który to jest update? O, jeden zero cztery. Jeszcze stary update jest, nie? Bo podoba mi się, podoba mi się w tym stanie wtedy, jak była ta gra. To jest cyberpunk, to musi być tak śmieciowo, punkowo, musi być troszeczkę błędów. Kurde, no dobra, wy, wypłaszczajcie tą grę, wy, wygłaskujcie ją, róbcie z niej y, bezbłędną, ale ja chcę moją starą wersję jeden zero cztery, bardzo fajną. Może nie każdy quest zadziała, może coś tam będzie się glitchowało, ale powiem ci, nie, nie glitchowało mi się jakoś specjalnie dużo, ani tam za bardzo.
Hey, hey, everyone, welcome to Info Flash. Say, do y'all microwave Yeah, when the lights went out there I was cooking dinner.
Nie rozumiem, komu się tam to, to glitchowało tak.
Oh, well, for goodness sake, I was nuking a half-eaten burrito I found wedged in my couch cushions.
Czy rozumiem, no, że się glitchowało.
Yeah, yeah, I know, I shouldn't have.
No ja miałem to szczęście, no, że mi się nie glitchowało.
After all, microwaves are full of nutrients, but
Yeah. Cyberpunki. Podejście do placówki. Co nie to ode mnie chcieli. Nie, aparat, nie, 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 nie. Dziennik. Yy, udaj się do placówki. Kradzież. Ukradnij furgonetkę. Lokalizacja, magazyn. Mam do ciebie codzie-, niecodzienne zadanie. Ukradnij minibus pełen skórzanych kurtek. A. Ktoś przemyca do Night City syntetyczną skórę bojową, żeby uniknąć korporacyjnego embarga. Skóra jest prowadzona w formie kurtek. A, to ciekawe. No, to trafiają na podziemnych riperów, oni używają wszczepów, którzy potem sprzedają w cenach. Moja klientka namierzyła gorący towar, ale jest w stanie go przejąć. Musisz ją wyręczyć. Pamiętaj, że minus yy, Minibus nie ruszy, dopóki nie zautoryzujesz się w ich systemie. A to kluczowa informacja tutaj ukryta. <laughs> A mówiłem ci, że zakontrolowany przez Tiger Claws? Nie, no, no właśnie mówię. Wykorzystaj go do prania kasy, więc... Dobra, dobra. Tiger Claws i autoryzacja w systemie. I understand. Muszę zdolność. A, dobra. Co, ja nie wejdę? Tutaj nie wejdę? A może nie wejdę. A może wejdę? Chło! Nie, nie wejdę może. Ale wejdę. Patrzcie. Jumper! O kurde, tam była jakaś jedna. Chyba mnie słyszała. O! Poszła sobie, dobra. Poszła sobie. Mamy furgonetki też. Autoryzacja w systemie. Halo system. Yy, zdalna deaktywacja raczej tak. Po co nam te kamery? A psikusik jakiś może? I, i, i jak tutaj? A tak, brama. Łącz to bramę. Tutaj. Z drugiej strony jest. Never too easy. Ale dobrze wskoczyłem akurat w to miejsce, gdzie trzeba było wskoczyć. Is it brilliant or what? Wyłącz kamerkę. Po co nam te kamerki? Zauważyła nas? Mamy drzwiów. Który, który, kto? Kamerka. Nie. Ona zauważa. Dzień dobry, ja przyszedłem tylko po furgonetkę, no.
Someone ran it and
A tutaj jakie... A, bo to jest na górze.
fuck that. We'll find out. And you know why? Because pigs always squeal. The police can't keep their source secret forever.
O, cholerna kamerka.
Cicho, cicho. Autoryzujemy się. Tutaj nie ma kamerek. Obezwładniamy. I spać. Gdzie tutaj autoryzację można przeprowadzić? Autoryzuję. Dziękuję. Moja furgonetka. A, jakieś żarcie, kasiorka zawsze się przyda, nie? Dzięki, ziomki. Jesteście wspaniali. Jesteście cudowni. Tu kamerka jeszcze jedna działająca. I... A, tutaj trzeba otworzyć sobie bramę. Tak żeby się nie nadziać na tego, tego strażnika. Mika, mika. I'm going in, baby. I'm going full in. No, no, no. Nie ta brama. Co za trolling perfect. I jedziemy stąd. A jeszcze tutaj jedną lorę zbiorę sobie. Spadamy. Mission completed. Przepraszam, ja tutaj jestem kierowcą. Przecież to dzisiaj mieliśmy stąd jechać. Co? Ała, nie, skóry są moje. O! Yeah. Dobra, tutaj zawrotkę zrobimy. Uhuhu. Oh yeah. sześćset metrów do celu. Mission completed. Skóry są nasze. Yeah. Do gamerka! <laughs> Panie, nie za szybko pan jedziesz. Ale mam zieloną falę, to jadę, nie? No dobra, dobra. I na ręczny. Ui. Chyba trochę przesadziłem. Trochę się cofnę. Gdzie to trzeba było jechać? Tu w prawo? W prawo kieruj! O, sorry! Trochę mnie zarzuciło, bo deszcz zaczął padać i śliska ta posadzka.
I teraz dojedź furgonetką na wskazane miejsce. No dojechałem przecież. No dobra. Please do. I to parkuj w garażu. No typowo G T A, no. Aha. Wysiądź z furgonetki. Skąd ja to już znam? Co tam Redzia?
Van received. Textbook example of a job well done, don't you think?
Textbook example, yeah.
A plus plus.
Am I good or what?
Contract closed.